Dzień dobry, nazywam się Artur Płuska, jestem strategiem w P K O Banku Polskim.
W minionym tygodniu indeks surowcowy Thomson Reuters Jefferies nieznacznie wzrósł. Na poziom syntetycznego indeksu miał wpływ z jednej strony wzrosty w grupie metali szlachetnych, a z drugiej strony spadki w grupie metali bazowych, surowców energetycznych oraz rolnych. Na giełdzie londyńskiej metale bazowe zachowały się mieszanie. Największy wzrost zanotowała stal, a największy spadek nikiel. Miedź nieznacznie wzrosła. Podobnie na giełdzie szanghajskiej mieliśmy do czynienia zarówno ze wzrostami, jak i spadkami cen metali. Wśród metali szlachetnych mieliśmy do czynienia wyłącznie ze wzrostami. Najmocniej wzrosły ceny palladu, a najmniej złota. Jeśli chodzi o surowce energetyczne, to zarówno ceny ropy naftowej, jak i również węgla energetycznego zachowały się mieszanie. Ropa W T I silnie wzrosła, podczas gdy Brent nieznacznie obniżył się. Na giełdzie chicagowskiej większość surowców rolnych straciła, przy czym bardzo silnie spadł owies. Na giełdzie paryskiej ceny pszenicy oraz kukurydzy obniżyły się. Ceny frachtu surowców sypkich mierzone indeksem Baltic Dry spadły. Zachowanie się indeksu było wynikiem mniejszego zapotrzebowania na fracht. Podobnie ceny frachtu surowców płynnych mierzone indeksem Baltic Clean Tanker obniżyły się i kontynuują trend spadkowy. Zarówno wyhamowujące odbicie popytu oraz ograniczona podaż ropy powodują, że popyt na fracht jest nadal niski. Ponadto uwalniane są stopniowo tankowce, które były użyte jako magazyny ropy. Na zachowanie się cen surowców, oprócz wydarzeń specyficznych dla każdego surowca, miały wpływ napływające aktualne dane makroekonomiczne oraz wydarzenia rynkowe. Na rynkach finansowych nastroje nieco pogorszyły się. Głównymi czynnikami pogarszającymi nastroje były zarówno doniesienia z W H O, że COVID dziewiętnaście nie zniknie w najbliższych miesiącach oraz nierealistyczne są oczekiwania na szybkie opracowanie szczepionki, jak również utrzymujący się wzrost liczby zakażeń na COVID dziewiętnaście, wymuszający przywracanie obostrzeń w niektórych rejonach świata. Niemniej pojawiły się na rynku informacje, że amerykańska firma biotechnologiczna przeprowadza testy na szczepionkę i u wszystkich osób uczestniczących w badaniu pojawiały się przeciwciała, co budzi nadzieję. Ponadto nastrojom na rynkach ciążyły wciąż pogarszające się relacje pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami, bowiem Waszyngton odrzucił roszczenia Pekinu wobec Morza Południowochińskiego. Ze Stanów Zjednoczonych napływające dane makroekonomiczne przynosiły zarówno pozytywne, jak i negatywne zaskoczenia. Pozytywnie zaskoczyły rynek dane za czerwiec, to znaczy produkcja przemysłowa, sprzedaż detaliczna oraz liczba rozpoczętych budów nowych domów. Natomiast negatywnie zaskoczyły dane dotyczące liczby wydanych pozwoleń na budowę nowych domów, dane z rynku pracy oraz sentymentu konsumentów Uniwersytetu Michigan. Ze strefy euro napływające dane również zaskakiwały pozytywnie, jak również negatywnie. Produkcja przemysłowa za maj rozczarowała inwestorów, natomiast wskaźnik Z E W okazał się nieco lepszy dla strefy euro.
Zdecydowanie poprawiły się dane sektora budownictwa, natomiast dane z Chin były bardzo dobre, co pokazuje, że państwo środka w zasadzie najlepiej jak do tej pory poradziło sobie z kryzysem wywołanym pandemią COVID dziewiętnaście. Lepsze były zarówno dane dotyczące produkcji przemysłowej, jak również inwestycji w aktywa trwałe. Miedź na giełdzie londyńskiej wzrosła do poziomu ponad sześciu tysięcy czterystu dolarów za tonę. Na giełdzie szanghajskiej również doszło do wzrostu cen miedzi, jednak w zdecydowanie większej skali. Na wzrost cen miedzi miały wpływ następujące czynniki. Przede wszystkim napływające dane makroekonomiczne z przemysłu, czy to ze Stanów Zjednoczonych, czy to z Chin, zaskakiwały pozytywnie, napędzając popyt i wzrost cen metalu. Większy popyt na metal, w szczególności w Chinach, przekłada się na obniżające się zapasy metalu na głównych giełdach towarowych, co dodatkowo wywiera presję na wzrost jego cen. Kolejnym czynnikiem wpływającym na wzrost cen metalu to kontynuacja zakłóceń w wydobyciu i produkcji miedzi w Chile oraz Peru. Czynnikiem hamującym wzrost cen to wzrastająca liczba zakażeń na COVID dziewiętnaście i rosnące obawy o drugą falę pandemii. Ceny złota nieznacznie wzrosły do poziomu około tysiąca ośmiuset dziesięciu dolarów za uncję. Ceny kruszca wzrosły pomimo napływających dobrych danych makroekonomicznych. To, co złotu pomogło, to stale rosnąca liczba zakażeń na COVID dziewiętnaście w U S A i na świecie oraz rosnące obawy o drugą falę pandemii. Kolejnym czynnikiem pomagającym złotu to eskalacja konfliktu pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Ponadto wielu inwestorów inwestuje w złoto równolegle do inwestycji w akcje spółek, co jest umotywowane poszukiwaniem aktywów bezpiecznej przystani. Ceny ropy naftowej Brent nieznacznie obniżyły się i ukształtowały się na poziomie nieco ponad czterdziestu trzech dolarów za baryłkę. Natomiast ceny ropy naftowej W T I wzrosły, czego głównym powodem była publikacja spadku zapasów surowej ropy za oceanem dwa tygodnie temu. Natomiast rynkowi ropy naftowej ciąży rosnąca liczba zakażeń na COVID dziewiętnaście i rosnące obawy o drugą falę pandemii. Przywracane ograniczenia w niektórych rejonach świata powodują, że dynamika odbijającego popytu na paliwa wyraźnie spowolniła. Ponadto mało prawdopodobne jest, aby OPEC Plus dokonał przedłużenia obecnie obowiązującego cięcia wydobycia ropy naftowej. Bardziej prawdopodobny jest tak zwany tapering na rynku ropy naftowej, co ogranicza wzrosty cen surowca. Dziękuję za uwagę, mówił Artur Płuska, strateg P K O Banku Polskiego.